Witam. Na wstępie chcę pozostać anonimowa. Jestem osobą introwertyczną i zamkniętą w sobie. Rzadko kto jest w mojej strefie komfortu. Potem zrozumiecie, po co to napisałam. Według większości moich znajomych, jak i klasy, jestem ładną i drobną dziewczyną. Jestem jednak silna oraz dość stanowcza, kiedy trzeba. Nigdy nie byłam osobą, która przyjaźniła się tylko z dziewczynami, a wręcz przeciwnie. Mam sporo znajomych płci przeciwnej. Pamiętam, jak w piątej klasie każda dziewczyna mówiła o chłopakach oraz o tym, jak bardzo by chciały być w związku. Ja jednak nie mówiłam o tym, ledwo co słuchałam. Zastanawiałam się nad tym długo i stwierdziłam, że muszę spróbować. Nie wyszło mi z chłopakiem, więc zdecydowałam się spróbować z dziewczyną. Od razu mówię, nie jestem lesbijką. Jestem osobą tolerancyjną, jednak nie jestem homo. Zaczęłam się zastanawiać, co jest ze mną nie tak. Dlaczego nie potrafię się zakochać? Tu się zaczął mój problem. Chłopcy z mojej klasy zaczęli wyznawać mi miłość. Niektórzy byli naprawdę świetną partią, ale ja nie czułam nic. Nawet zauroczenia. Dlatego starałam się grzecznie odmówić. Wtedy byłam wyzywana oraz uznawana za dziwną i niewdzięczną. Zaczęłam więc szukać odpowiedzi na moje pytania. Dlaczego czuję ten strach na myśl o związku, a tym bardziej o jakimkolwiek zbliżeniu? Niedługo potem znalazłam odpowiedź. Nazywa się to aseksualizm. Już tłumaczę, co to. Aseksualizm jest to orientacja, w której osoba nie czuje pociągu seksualnego i rzadko kiedy się zakochuje, jednak jest to możliwe. Nie będę tym przynudzać, bo wiem, że nie każdy chce o tym słuchać. Tak więc zrozumiałam, co jest ze mną nie tak. Z początku czułam się z tym fatalnie. Myśl, że jest się kimś innym oraz tak bardzo oddalonym. Dopiero niedawno zaczęłam siebie akceptować. Kiedy doszła do mnie myśl, że to nic złego być innym w ten sposób, ścięłam włosy dla mojej własnej wygody oraz zaczęłam ubierać się tak jak chcę. Jednak nie każdemu się to spodobało. Pamiętam, kiedy mój kolega z klasy, typowy zboczeniec, klepnął mnie w tyłek na dyskotece. Zazwyczaj staram się unikać tego typu zabaw, nie lubię zaludnionych miejsc, jednak moja znajoma nie chciała iść tam sama. Kiedy odwróciłam się do niego z wielkim wyrzutem na twarzy, kopnęłam go w kolano i dałam z liścia. Położył się z bólu. Ja jednak nie żałuję tego, co zrobiłam, a każda dziewczyna mi gratulowała. Głównie dlatego, że mało kto chciał mu się postawić ze względu na to, że jego mama jest nauczycielką. Ja byłam tą pierwszą. Od tamtej pory nie zostałam przez niego dotknięta. Dopiero potem się dowiedziałam, że nie podobała mu się moja zmiana. Zignorowałam to jednak i cieszyłam się tym, że jestem sobą. To chyba cała historia. Dziękuję za wysłuchanie. Przepraszam, że się rozpisałam, jednak nie dało się krócej. Mam nadzieję, że moja ortografia i interpunkcja nie była taka zła. Dziękujemy za wysłuchanie tego wyznania. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz wysłuchania pozostałych wyznań.